K S E F to nie tylko nowy obowiązek ustawowy, to idealny moment, aby uporządkować procesy sprzedaży, fakturowania i obiegu dokumentów w swojej firmie. Dzięki temu, że wszystkie faktury przechodzą przez jeden, wspólny kanał, wyeliminujesz ręczne przepisywanie danych i chaos w dokumentacji. Co najważniejsze, Firmao jest w pełni gotowe na standard KSeF dwa zero, a sama integracja jest całkowicie darmowa, więc przygotowanie firmy nie wiąże się dla Ciebie z żadnymi dodatkowymi kosztami. Metody autoryzacji. Konfigurację rozpocznij od przejścia do ustawień firmy, gdzie znajdziesz dedykowaną zakładkę KSeF. W oknie zobaczysz dostępne metody autoryzacji połączenia. Na dzisiejsze potrzeby wykorzystamy metodę certyfikatu KSeF, natomiast jest dostępna autoryzacja również podpisem kwalifikowanym czy tokenem. Po wklejeniu certyfikatu, klucza oraz hasła wygenerowanych wcześniej w narzędziu Ministerstwa Finansów i zapisaniu zmian, system nawiąże połączenie z serwerami rządowymi. Typy wysyłki faktur sprzedażowych. Firmao daje Ci pełną kontrolę nad tym, kiedy Twoja faktura trafi do KSeF. W ustawieniach integracji możesz wybrać jeden z czterech trybów. Automatyczna wysyłka następuje natychmiast po utworzeniu dokumentu. Automatyczna z zatwierdzeniem faktury. Wysyłka do KSeF zostanie zrealizowana w momencie użycia przycisku Zatwierdź w szczegółach faktury. Manualna. Samodzielnie decydujesz o wysyłce, używając przycisku Wyślij do KSeF. Manualna z zatwierdzeniem faktury wymaga wykonania obu poprzednich akcji przed wysyłką. Pobieranie faktur zakupowych. Automatyzacja działa w obie strony. Abyś mógł odbierać faktury od swoich dostawców, aktywuj funkcję pobierania w zakładce KSeF. Od tego momentu każda e-faktura wystawiona na Twój N I P automatycznie trafi do Twojego systemu. Jak wysłać fakturę do KSeF? Na tym etapie warto wspomnieć, że w procesie wystawienia faktury nie zostały wprowadzone żadne zmiany. Wprowadzamy klienta, uzupełniamy pozycję i zapisujemy dokument. Zakładka KSeF i status szkic. Po utworzeniu faktury widzimy, że dokument posiada nowy dopisek szkic. Oznacza to, że faktura nie została jeszcze zatwierdzona po stronie KSeF. Taka faktura nie posiada numeru KSeF i statusu U P O. Po przejściu do widoku szczegółów faktury możemy ją przekazać do KSeF przy pomocy przycisku Wyślij do KSeF znajdującego się w prawym górnym rogu ekranu. W szczegółach zapisanej faktury dostępna jest nowa zakładka KSeF, z poziomu której zobaczymy status KSeF. Obecnie, ponieważ czeka na przetworzenie przez system ministerstwa, widoczny jest status wysłany. W ciągu maksymalnie dwóch minut dokument otrzyma oficjalny numer KSeF oraz U P O, czyli Urzędowe Poświadczenie Odbioru.
Jeśli nie chcesz czekać, możesz użyć opcji Eksport KSeF X M L, znajdującej się również w prawym górnym rogu ekranu, aby pobrać dokument i wgrać go ręcznie na stronie ministerstwa. Po zatwierdzeniu dokumentu po stronie Ministerstwa Finansów faktura otrzyma status odebrane U P O i zmieni swój typ ze szkicu na fakturę V A T. Gdzie znajdziesz i jak zatwierdzisz faktury zakupowe? Wszystkie pobrane dokumenty czekają na Ciebie w zakładce Import z KSeF. Tutaj możesz przejrzeć dane dostawcy oraz pozycję na fakturze, a następnie zatwierdzić dokument, wprowadzając go do oficjalnego obiegu w Twojej firmie. Zatwierdzona faktura zostanie wyświetlona w filtrze faktur zakupowe wraz ze statusem pobrana z KSeF. Tworzenie dokumentu magazynowego. Zatwierdzona faktura z KSeF pozwoli Ci na błyskawiczne stworzenie dokumentu magazynowego. Dzięki temu, że dane są ustrukturyzowane, możesz przyjąć towar na stan bez ręcznego przepisywania pozycji. Po przejściu do faktury pobranej z KSeF należy użyć przycisku w prawym górnym rogu Dodaj dokument magazynowy z danej faktury. KSeF w Firmao to nie tylko obowiązek, to porządek w Twoich dokumentach i realna oszczędność czasu. Skonfiguruj swoją integrację już dziś i zobacz, jak technologia wspiera Twój rozwój. Jeśli masz pytania, nasz dział wsparcia chętnie pomoże Ci na każdym etapie.